Why you still looking at me? Why you looking at me?
Siema, jestem Dedsaj, dzisiaj budujemy dom w Minecraft. I tak. Może wy wiecie, właśnie możecie subskrybować kanał, bo kamera już mi to pokazała, zanim chciałem to wam pokazać. I tak. Jeśli dobijemy 70 subskrypcji na moim kanale, to będzie specjalny film z okazji właśnie tych subów. Nie przerywam i lecimy do oglądania. Właśnie ten dom tak się prezentuje w Minecrafcie. Jest bardzo ładny, drewniany, duży. Przede wszystkim bardzo duży. No, z tyłu jest taki, no, zwyczajny, no. Nie ma co się oszukiwać. Jak widzicie, w środku jest taki ładnie. Oczywiście środek jest do waszej dyspozycji. To jest po prostu moja budowla i tyle. Oczywiście mam już uszykowane przedmioty i wam powiem jak co. Schody z kamienia brukowego, szybka, taka płaska, deski z drewna dębowego, dębowa kłoda i płyta z kamienia brukowego. I tak, oczywiście wymiary macie już tutaj podane. 11, 14. Nie pamiętam bardzo jak się to budowało, ale jeszcze czego kojarzę, bo tak. Trzeba budować to, pięki, budowałem. Tak, to było to. No i się zostawiało takie miejsce, bo oczywiście te deski są wewnątrz tego budynku, nie z zewnątrz, jak widzicie. O, widzicie, ja to bardzo dobrze, są wewnątrz, nie z zewnątrz. I tak, raz, dwa, trzy, cztery, jedno miejsce na drzwi. Raz, dwa, trzy, cztery. No i kolejna kłoda leci. No i budujemy tak dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Tu jest oczywiście 14, dlatego że to jest cały wymiar tego czerwonej linii. No i budujemy dalej tą ściankę z kłody. Czy tam, nie wiem co to jest, nie wiem jak to nazwać. No i budujemy tak wewnątrz cały, nie? Oczywiście, no i budujemy to. Kolejna kłoda leci i już. I tak, budujemy takie, no do końca deskami. Oczywiście tu zostawiałem miejsce na szyby, bo jakże inaczej. Już w końcu bez szyb to nie ma domu, nie? <laughs> Żart był beznadziejny, no ale dobra, mój. Nie słyszałem takiego żartu jeszcze na YouTubie. Takiego 2 na 10, no ale co poradzić? Nic poradzić. Ty no, czy nie jest... Tak, już coś czułem właśnie, że coś jest nie tak, już wiem o co chodzi. O mój Boże, teraz muszę niszczyć. Raz, dwa. O, dobra, idealnie. To będzie idealnie. Ewidentnie będzie idealnie.
Nie chcecie wiedzieć, ile razy ten wstęp powtarzałem. <laughs> Bo katorga jakaś. Dawno nie nagrywałem i zapomniałem po prostu, jak się to robi. Jeśli w ogóle jakkolwiek wychodziło, to bo nie wiem, <laughs> chyba nie wychodziło mi to w ogóle. Nic za dobrze. Dobra, nie odchodząc od tematu, budujemy ścianę, taką dosyć dużą ścianę, jak widzicie. Ja to buduję na konsoli, ponieważ zawsze tu mam stałe 60 FPS na 30, nie wiem, jak to jest na konsolach. A mój laptop nie jest do tego, mój laptop nie jest do gamingu i oczywiście spadają FPS-y przy nagrywkach, nie tylko. Więc no trochę lipa, no nie powiem. Co słychać przyciski mojego pada, drążki i tak tam, no ale jeszcze się nie jeszcze no nie rozwiązałem tego problemu. Budujemy tak, właśnie stawiamy tu 3 bloki na szybę. Raz, dwa, trzy. No i tak robimy z drugiej strony. I robimy tutaj miejsce jakby na drzwi. Wiem, że drzwi mamy na dwa bloki, spokojnie, spokojnie. Nie ma się o co martwić. Już ten problem został załatwiony. No i tutaj nie budujemy takiej całej ściany jak tu, bo tu będą szyby, nie? Ale to za chwilę. Tu mamy tak coś. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. I kładziemy szybę. Nie tak. Raz, dwa, trzy. Później kolejne. No tak, i tak, z drugiej strony też tak robimy. Jak skończymy te szyby, to widzimy się po cięciu. Da, witam was po cięciu. Oczywiście już zrobiłem błąd tutaj na początku. Oczywiście tutaj było tak i od razu szyba i trzeba podnieść to jedno wyżej. I trzeba zrobić tutaj też 3 w górę i 2 szerokość. Żeby to jakoś ładnie wyglądało. Bo oczywiście już widzieliście pewnie na tym miniaturce, jak to wyglądało z boku. A jak nie widzieliście tego, no to o. Właśnie zrobimy takie coś. Doprowadzamy stamtąd tutaj pień, tylko że tak, no z bokiem. I tutaj będą właśnie te sotki, ale to później. Na razie się tym jeszcze nie martwicie, na razie robimy dom, żeby jakoś to w miarę wyglądało, nie? Z przodu będziemy robić właśnie szybę. Tylko jak to było teraz? Możemy zobaczyć z tej strony. Aha, to było tak. O, tutaj jest, no. Przepraszam, ale nie pamiętam po prostu, jak się to robiło. <laughs> No niestety. Człowiek ma małą pamięć, słabą. Jak na mój wiek to jest bardzo słaba. <laughs> Ale to nie jest w tym momencie ważne. O właśnie, możemy tutaj taką szybkę, ale nie wiem, czy jest ładne, więc na razie tego nie robimy. O, robimy tutaj też takie drzewo, doprowadzamy stamtąd od punktu A do punktu B. No i to podnosimy te pięki tutaj.
Dobra, i teraz musimy znowu to doprowadzić od punktu A do B. Tak, w każdym. Odtąd tu, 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 tu. Tak. Widzimy się po cięciu, jak to zrobię. No, a już widzimy się po cięciu, już zrobiłem to w koło. Jeśli ty tego nie zrobiłeś, teraz to zrób. Bo później będzie kolejny etap. O, w ogóle taka wioska jest. Ciekawe. Dobra, o widzicie, ten dom nie wygląda tak ładnie jak ten. Ale już za chwilę się za niedługo się zmieni, obiecuję wam. Przynajmniej mam nadzieję, że już uda mi się. I kładziemy teraz właśnie te schodki, które mówiłem na początku. Tutaj jak budowałem. Że to później. I właśnie teraz zrobimy. Kładziemy tak. Robimy właśnie tu pomiędzy te okna. Budowa fajny klimacik, taki... Nie wiem, czy ktoś budował tym stylem już kiedyś w Minecrafcie. Bo ja nie, ja zacząłem właśnie go używać. O właśnie, o, użyłem wpadkę. O właśnie, o 3. O, właśnie. I takie coś ma być. No i teraz obok każdej szyby macie tak zrobić, nie? Czyli tak. I na górze. O właśnie, zapomniałbym tego doprowadzić. No, przepraszam bardzo. Zapomniało mi się. Więc z tyłu też tak zrobiłem. No właśnie, z tyłu też tak zrobiłem. Ach. Ta pamięć słaba. <laughs> Muszę wyćwiczyć. No widzicie, robimy takie coś. No jak skończę to wszędzie, w każdej ścianie, szyby i tak i tam, to zaczniemy kolejny etap. Oczywiście znowu cięcie co 5 sekund, no ale no. Przepraszam, ale nie chcę was nudzić. Chcę, żebyście zrobili to w miarę szybko. Dobra, już zrobiłem, jak widzicie, no w miarę to jeszcze wygląda, ale nie dokładnie jak tam. Dlaczego? Bo jest dach. Tak, jest dach, ale to nie jest teraz ważne, nie? Później się go będzie robiło. Głównie chodzi o to, to już wszystko zrobiliśmy, tylko będą tu kwiatki jeszcze, nie? Takie ozdobienie będzie, no. A, na razie teraz zrobimy dach. Oczywiście robimy w taki sposób. Mamy na środku drzwi, więc musimy w miarę tych drzwi lub okna, jak to woli, doprowadzić ten pień do góry, tak. Pień do góry. Tylko jak się to robi off? Poczekajcie chwilę, muszę zobaczyć. A, tak, okej. Tak, już wiem. Już nie ma problemu. Problem został rozwiązany przeze mnie. Widzicie, jak szybki jestem rozwiązany problemów? Bo to co nie jesteście. Nigdy nie będziecie. Ja żartuję oczywiście. I teraz znowu nie jestem pewny, jak ja to zrobiłem. <laughs> Jestem po prostu... Ach, moja pamięć jest po prostu wow. Nie wiem, dobrze robię. Tak, dobrze. Pasuje idealnie, to jest dobrze. <laughs> Oczywiście to wszystko tutaj niszczymy, te drewna tutaj. I doprowadzamy takie jakby rusztowanie. Tylko że to jest no, z pieńków, nie? Oczywiście. Przepraszam, takie. Przepraszam bardzo, ale nie mam tego. Jeszcze nie wiem, jak to rozwiązać. Ale mam nadzieję, że nie będzie to na długo.
No właśnie. Oby. <laughs> Robimy tak coś, a nie, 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 przepraszam. To jeszcze nie teraz. <laughs> Gdzie ja idę? No i robimy to z drugiej strony, nie? Czyli tak. Ale najpierw trzeba zrobić to właśnie, żeby człowiek wiedział, gdzie to ma iść. No nie będę was tym nudził i znowu zrobię cięcie. <laughs> To widzę was, widzimy się po cięciu, oczywiście zapomniałem tutaj dobudować jednego w górę, bo to jakoś niesymetrycznie by to wyglądało według mnie. No i tak, zaczynam budować dach w tym momencie właśnie. O, tak to będzie wyglądało. No i tak, wiecie, no tak. O, robimy tak, no i ciąg dalszy, tak, no i tak. Rzecz. Budowanie. Oczywiście będzie przy przyspieszonym tempie, bo już mam dość. Będę miał pewnie dość wycinania tego, więc to ja to po prostu przy przyspieszonym tempie. O, widzisz, zrobiłem tak w miarę, ale to jest tak brzydki, nie? Bo to jest bardzo brzydkie. Nie tak jak tam. Dlatego, że to jest... O właśnie, patrzcie, jak to jest zrobione. Tu jest tu od razu, a tam jest w 3D, widzicie? O, blok wystający? No właśnie. A poza tym, tu jest tak coś. Tam dalej. I tutaj w sumie. Już robimy to szybko, naprawiamy te problemy. O, musi to wystawać, by to był jakiś swój klimacik, nie? Wiecie, wiesz o co chodzi. Jak wiesz, to strzel łapkę w górę i suba. Będzie to niezapomniane. Obiecuję. Ogólnie mam taki pomysł, że jak zdobędę 100 subskrypcji, chociaż to będzie bardzo długo pewnie trwało, jak nie 2 lata jeszcze, <laughs> to właśnie będę robił pozdrowienia do osób, które zasubskrybowały mój kanał. Tak, będę robił takie, no, pozdrowienia będę życił. Znaczy, no, będę powiedzieć pozdrowienia to takie małego youtubera to będzie już nieważne, nie? Ale nie, nie tylko pozdrowienia, będą jeszcze może wspólne nagrywki, jeśli mi się uda takie już rozwiązać. Nie tylko z nagrywki. Może tam jeszcze kilka rzeczy będzie, ale to jest daleka przyszłość dosyć, chyba że teraz nagle mi się uda wbić 100 subskrypcji, to ja nie wiem, skąd się to zdarzy. Jeśli wiesz, jak to zrobić, to wiesz, co robić. A mój kanał tak zrobić. A będzie to niezapomniane. Jak wygląda ten środek w ogóle? A właśnie, nie ma tego. Tak, nie ma. Przepraszam, ale tak zrobiłem. O, to ja zrobiłem tutaj, to dobrze. Oczywiście robiłem tutaj w środku, o. Robiłem takie coś. O, zakrywamy. Żeby to było jak w 3D, nie? Jak tutaj, o. Pienek tam i tutaj właśnie idzie. Deski idą. No i tak z drugiej strony robimy. Nie będę tego ucinał ani przyspiesza, bo to jest bardzo, bardzo szybka rzecz. No. Każdy zrobi w 5 sekund. No może nie w 5, chyba że jesteś, nie wiem, jakimś speedrunowcem czy jakoś tak, no. Dobra, nieważne. Jak widzicie, ten dom może nie przypomina za bardzo jak ten, ale tylko, że ten jest o jeden blok szerszy, nie? I tak dziwnie to wygląda. Jak widzicie, mamy ten domek już w miarę wygląda, nie?
Tylko brakuje tutaj właśnie kilku rzeczy, jak to na przykład, patrzcie. O! Tu na górze. I już to dało klimacik, nie? Oczywiście na moim serwerze tego jeszcze nie było. Teraz, tak budowałem ten domek, to właśnie zauważyłem, jak to fajnie można zrobić, nie? No właśnie. No i w sumie to jest już chyba wszystko, z czego co mi się wydaje. Nie, z drugiej strony jeszcze muszę mieć coś. Ach, ty czas. To ja chyba tego nie zrobiłem. To będę musiał zrobić. No właśnie, idą tutaj dekoracje. Takie proste. Schludne, nie wiem, jak się mówi. No i w sumie to z tyłu na razie chyba wszystko, chyba że macie jakiś pomysł. Nie, ja mam jakiś pomysł. O, tak coś. Oczywiście to czerwone to jest tylko podane te wymiary. Nie możecie to zniszczyć, zostaje z dirta. Albo bez tego w ogóle robić, nie? O, właśnie robimy tak coś. Słodki, tak, tak. O, coś mi nie wypaliło. No właśnie, coś w stylu, to nie jest takie złe. Całkiem ładnie to wygląda. Zajmiemy się teraz środkiem. Czyli bierzemy pochodnie do ręki. A właśnie, no i podłoga oczywiście. Najgorsze. <laughs> O, przepraszam, ruszyłem mikrofonem. Bierzemy oczywiście deski z drewna brzozowego i cobblestone, kamień brukowy. Oczywiście kamień brukowy idzie na dół, chyba że chcecie na odwrót, albo znajdziecie lepszy sposób na podłogi, to użyjcie sobie swoich sposobów. Ja używam ten. Jest on dla mnie taki klasyczny z wyglądu tego domku. Takie deski i cobblestone to też tak będzie ładnie wyglądało. Dobra. Oczywiście będziecie mieć przyspieszone tempo, ja buduję tą podłogę, bo oczywiście to jest bardzo nudne, jak człowiek buduje podłogę w Minecrafcie. Nikogo pewnie to nie interesuje, więc widzimy się za kilka sekund. To już zrobiłem tą podłogę, jak widzicie. No i teraz zrobiłem na drugą podłogę. <laughs> Ewidentnie drugą teraz. A śmieszne. Nie, że to ogólnie nie śmieszne. Oczywiście tutaj robimy miejsce na schody. Jak najbardziej. Chyba że chcecie z drugiej strony tutaj mieć te schody, to zrobicie odbicie lustrzane małego. No. Ale oczywiście to jest kwestia gustu. Kto woli, może być winda. Może winda będzie później. Zobaczycie, musicie poczekać do końca. Oczywiście środek to jest do waszej dyspozycji, jak chcecie, możecie zrobić. Ja oczywiście wam pokazuję mój sposób, który no całkiem ładnie wygląda według mnie. O, jak widzicie, to jest tak brzydki ten strych, takie, co to jest, no kurde, zasłonić. Zasłonimy to, spokojnie. Tylko to jest właśnie takie coś. Wiem, to brzydko wychodzi, jak nachodzi na szyby, no ale no co poradzić, tak jest. Tak jest ten domek. Nie obwiniajcie mnie o to, okej?
O, i tak idzie. Tylko że trochę położyłem cobblestone w tamtym domku, więc... No a teraz jak głównie to robię takie szybkie to, nie? Pierdoły, takie tam bla bla bla. Dobra, teraz idziemy na górę. Położę tutaj szybkie D. Nie jest otchłani, Boże, jestem kurde jakimś... No, tutaj kładziemy tutaj te płotki, tutaj skrzynki z craftingiem. Bo każde zadanie. Wiem, że można kłaść obok siebie już te craftingi, ale ja zostawiam taki klimat tak jak 1.10, nie? A i kładziemy tutaj drabinki. Teraz idziemy na górę oczywiście, moi drodzy. Muszę wziąć teraz tą podłogę. Teraz lecimy po pochodnie. Właśnie, pochodnie. Bardzo ważna sprawa w Minecrafcie. Bardzo ważna, inaczej umrzesz. <laughs> No, mamy tak w miarę oświetlone, a to później się oświetli jeszcze. No i tak, widzicie, jak jest beznadziejnie zrobione, tylko trzeba to zrobić tak. Trzeba zakryć każdą szczelinę, która została. Tutaj jest na, no, w tym. No wiesz, w tym, no. No wiesz, co mi chodzi, koleżko, nie? Nie no, chodzi mi głównie o ten strych. No, strych, kurde. Zabrakło mi tego słowa. Dobra, nieważne. Trzeba wziąć sotki. <laughs> O, właśnie, takie coś robimy. Idziemy po pochodnie. Idealny klimacik. Tutaj te pochodnie nie niszczymy, bo nie mają tutaj sensu. Skoro są w środku. Bierzemy obrazek. O, na przykład taki. O, właśnie, idealne obrazki. No dobra, no to musimy teraz wziąć klapę. Tak, gdzie jest ta klapa? O, tu. O, zapomniałem. I tutaj mam takie wejście do tego strychu. Wyjście na razie nic nie ma, bo tego fajnego klimaciku. No i tak, bierzemy teraz tutaj Enchant Table, bookshelfy, czyli biblioteczki, jakby ktoś wolał. No i lecimy właśnie takim sposobem. Robimy tutaj takie mury. A, widzicie, że są biblioteczki, tutaj możemy oczywiście zamurować tymi biblioteczkami, tak, jak to woli. No i w sumie to jest na razie chyba wszystko. Nie, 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 nie wszystko, Boże, co ja robię? Zapomniałem. Bierzemy piecyki, bierzemy kowadło. Czyli w skrócie anvil, czy tam, nie wiem jak się to odmienia, ale ja mówię na to anvil. O właśnie, tak coś robimy. No Zapomniałem, że tak to działa. No bierzemy tu pochodnie, kładziemy. Trzeba tu kłaść na środku w miarę. O, właśnie jest totalnie na środku może. No i tak po bokach tutaj. No i w sumie to już chyba tyle w tym odcinku. Jak wam się odcinek spodobał, na dom też może wam się spodobać. Zostawcie łapkę w górę, 3 łapki w górę i kolejny film, nawet gdybyście nie wbili, to i tak poleci. No i sobie dół to jest dla was do dyspozycji moja pożęta łóżko i w sumie to tyle. A i drzwi bym zapomniał, patrzcie. Jaki wstyd byłby, no. W zasadzie nic. No i tak oto ten dom się prezentuje w miarę, nie? Ładny, wiem, że tam ładniejszy, ale mi się wydaje, że bardziej ten jest ładny. No tak, jak wam się odcinek spodobał, to 3 łapki w górę, jesteś nowy na kanale, subskrypcja musi lecieć, 70 specjal na 70 subskrypcji. No i tak. Udostępniajcie łapki, subskrypcje. Cześć!